Get ready, I'm start my start, I'm a bark, I'm a laugh in your face is due to my very cold heart, no part of my heart's in charge when it comes to a female's fetish. I like 'em kinda reddish, no we ain't like them, so fuck whoever them is.
Siemano, tutaj Headshot Killer, witam was po tak długiej przerwie, no, około 3-4 tygodnie. No, gramy na mapce Wyspa Chark. No, trochę się spóźniliśmy na ten mecz, no już jak widać mam, a może nie widać, zakupionego Actiona, a 2 tygodnie mniej więcej sobie zrobiłem od BF-a wolne. Okej, i te 3 tygodnie temu odblokowałem sobie L85A2. No i zbytnich dodatków do niego nie mam. No to już wolę ten ACOG, ten, jak to się nazywa? O, dobra, nieważne, skupmy się. Tu był koleś. Pewnie go nie będę miał. Ej, ej, ej. Żeby ktoś mi pleców nie... O, tu jest chyba u góry. No to jest pode mną koleś. Już go nie ma. Oj, nie, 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 nie. Oby mnie nie zabił. A, o kurna, ile ich tu idzie? Zabij go. A ja z tym celownikiem to ja tu nic nie widzę. Mógłby ktoś tutaj... Nie mam, a mam apteczkę. Mniejsza z tym. No nie mogę go ustrzelić, kurczę. A tam leży mój na zewnątrz, to ja nie wychodzę. Ale ładnie mu wypakowałem, widzieliście? No jak tą bronią nie będzie mi za dobrze szło, to zmienimy, ale jak na razie pozytywnie. O jest, to oni tu muszą być. Dobra, nie. Zrobimy inaczej. Jestem łatwym celem. O, nie, ja się boję tędy. Nie no. Okej, ile nas? 6 na 7, to nie za dużo.
Nieważne. Ja tu po pierwsze widziałem kolesia na minimapce. Czyli, że on tutaj... No nie, dobra, idziemy do niego. Ja tam cykor nie jestem. O kurde, nie, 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 nie. Ja. Dobra, udało mi się tylu, bo widzieliście, to była maksymalna akcja. Czy mocna akcja. Nie, tam setny level mnie zabił. A co to tutaj? Dorobili coś czy co, że to takie O kurde. Mógł mnie z kosy wziąć, ale tego to ja się na 100% nie spodziewałem. Nawet dobrze. Trzecie miejsce, 6, pomimo że dołączyliśmy troszkę później. Ej, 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 gdzie jest ten koleś? Czy on nie... Już miałem surprise powiedzieć. O ty dziad. On... O nie, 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 nie. O shit, mam mało życia. On tu wyjdzie i chyba... Dobra, nie, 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 zawijamy stąd. Ja tu muszę szybko przeła... O ja, wylaz stąd. Dobra, jest. Jeszcze jeden? Wyjdzie stąd, wyszedł. A, mamy go. O kurde, ale to ledwo co, że tak powiem. Dobra, dawaj aptekę. Przyładuję, to tam chyba ktoś wbił do środka. Mam granaty, mam. O kurde, idą tu. Czy to od drugiej strony? Nieważne. Tu. A nie, tu jest mój. To znaczy, że on musi być na dole. Dobra, już sobie zeskoczymy. O. Tu jeszcze jeden chyba. To on musi być u góry w takim razie. Ta broń to L85A2 to bardziej lepiej się spisuje na dłuższy dystans. Ale cóż. Czymś trzeba w końcu zagrać, kurczę. Okej, ty jakbyś chciał, masz apteczkę. Zaraz, gdzie oni są? On chyba na dachu jest, bo... No, on musi być. Kurde. Nie wiem kto, ale co za koleś. Dobrze, że to jest normal, to będę widział, jak mnie zabije. Czekaj, czekaj, czekaj. Jak się tylko podniesie, go zobaczy, to już nie żyje.
Dobra, a jeszcze jeden. Kurna, zabił go może. Tu. O kurde. Ja z czym ja z nożem chodzę? Jeszcze jeden, o fakas. Dobra, nie dałem już rady. Ale wynik dobry, 10 do 2, czyli 10 do 3. Więc chyba się przed chwilą wychylił, ale już mniejsza z tym. No dobra, o kurde, dobra, dobra, dobra. Ej, zdążę cię uratować czy nie? O Jezu, on jest po drugiej stronie. Dobra, zdążyłem. Człowieku, ja cię uratowałem, a ty do mnie strzelasz? Co za... Zaraz, 6 na 7 nadal. O, jestem... Oj, aj! Akurat nos wycierałem i go zauważyłem, to już i tak sam łeb mi wystawał. Moment, poprawię słuchawki. Albo mam pomysł. Tam był koleś. Masz apteczkę, stary. Zabiłeś go? O stary, o stary! Zawijamy stąd. Nie, ja bym chyba tam już... Dobra. Nieważne. Nie. O kurde! Jeny, jak on mi się wychylił. Wiecie co, tą bronią mi się słabo gra. Lepiej bym grał powiedzmy tym AE-kiem 971, więc sobie zmienimy. Dobra, pójdźmy tam do nich. Od razu tak lżej mi, że tak to ujmę. Teraz, o! O kurde. O ja! Jak oni go nie widzieli? To nieźle. Okej, macie apteczkę. I tu jest... No tak, on jest na dachu. Co za oszukista. No co za, jak mnie to wkurza, jakby, jak takie... Jak ktoś niby jest za mną. Albo pode mną. Dobrze. O Jezus, a, można się domyślić. Zaraz.
Go down. Niech on zwija z tego rąbanego dachu. <gasps> O kurde. Dobra, uratował go, więc... Aj, myślałem, że zdążę się położyć. A jednak, ja tylko myślałem. 13 do 6, więc... O, ktoś tam znowu zaleciał na ten... Wiecie co? Jeszcze raz mnie ktoś zabije. To ja tam chyba sobie do niego polecę. O, tutaj jest dobra miejscowa. Tylko tutaj trzeba zniszczyć to, żeby nikt nas nie wbił. O. I tu. Tu jest dobra miejscowa. Jeżeli ma się więcej czasu, żeby posiedzieć, powiedzmy, w jednym miejscu troszkę. Gdzie oni są? Wywiało ich. Okej. Tutaj szedł koleś gdzieś. Szedł, ale za mną mój. O, tu był. Tam był, znaczy się. Tak mało ludzi, to nawet przyjemnie się gra. Dobra, tu są nasi. O ja. Uuu, ale mi 3%, no to musiałem mieć asystę. Może podejdzie jeszcze mnie szybko podnieść koleś. O, dobra, dzięki. Gdzie jest jeszcze koleś? U góry czy na dole? O! Tam leżał, okej. Wypakowałem mu. Się trochę podle... O nie, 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 nie. Dobra, nie, idziemy, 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 idziemy. Oni tutaj będą. Jakby tak dwóch mi naszło na ten celowniczek. O ja! To nie od tej... A, są cwańsi. Od nas. Wiedzieli, że poczek... Ja się tam...
O. Dobra, wbijamy tam. On jest u góry. Ten zginął. Jen. A to nasz. Ach, ledwo co, bo dobrze, że taką spostrzegawczość. O Jezu. Dobra, mam go. O, ale im na serio ładnie. Ładnie to zrobiłem. Pistolet też jest od czegoś. No, tutaj może jest? Nie ma. Też się czasami tu chowam, jak dużo ludzi wokoło mnie chodzi. Wkoło, wokoło. Ech, nieważne. <gasps> Tego to się nie spodziewałem. Ale ogólnie to tylko dzięki dobrym słuchawkom, bo ja go tylko słyszałem. Dobra, tego jeszcze tam chyba dwóch było, czy tam jeden. Nie mam już... Ammo mi się kończy. No właśnie, no. Słyszałem go, ale już dwie kosy, no super. A, bywa. Lepszy skład mają raczej. O, no super. Nie pomyślałem, co robię. <sighs> O. Jeszcze chwilę. Okej. I tak bym nie dał rady go zabić. Zresztą powinienem strzelać seriami. 3-4 strzały. O, zaraz się kończy meczyk. A, tylko 25%? O kurczę. No gdybym miał jakieś 50 HP, to bym spokojnie go zabił. O, luneta już świeci, to już wiadomo. Się tak oglądam za siebie i patrzę, czy ktoś mnie chce znowu w kosy wsadzić. Ten chciał chyba defibrylatora użyć, dlatego mnie nie zabił. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. A, u góry był. Chyba raczej strzelałem do niego.
Okej, no to myślałem, że meczyk udany, raczej zobaczę. Jestem w pierwszej w tabeli, czy który? Nie wiem. No, raczej będę pierwszy w tabeli, więc no, zobaczymy. No, 20-30, to myślę, że ładny wynik. No, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, no wiecie, miło by było, gdyby było chociaż 20 albo 10 łapek w górę, chociaż to dobrze na początek. Cześć.